Nie masz konia nad hucuła. Wiem, wiem, wielu z Państwa nie zgadza się ze mną. Niektórzy nawet pokpiwają sobie. Potocki, a nie zna się na koniach. O koniach to ja wiem wszystko. Albo prawie wszystko. A kto poza mną w Polsce ma książkę rodowodową najznakomitszych koni arabskich, począwszy od 1724 roku do końca XIX wieku? Książka wydana przez Rothschilda w Paryżu w roku 1893. Nakład 550 egzemplarzy numerowanych. Moja ma numer 188. Złocone brzegi kart. I najważniejsze stadniny. We Francji, Anglii, Austro-Węgrzech, Niemczech, Włoszech, Rosji, Belgii, Stanach Zjednoczonych i Argentynie. Ta książka jest w cenie więcej niż bardzo dobrego Araba. Ale nie o Arabach chciałem opowiedzieć, ale o hucułach, małych, prymitywnych konikach górskich, które przez wiele lat wiernie służyły Bojkom, Łemkom i Hucułom. W Beskidzie, Bieszczadzie, Gorganach i Czarnohorze.
W Gładyszowie, w powiecie gorlickim, już od kilku lat organizowane są Dni Huculskie, w których biorą udział hodowcy koni huculskich, w tym także z województwa podkarpackiego. Koniki huculskie jeszcze do niedawna były rasą skazaną praktycznie na wymarcie. Kiedy przed kilkunastu laty przystąpiono do odnowienia ich hodowli, w Polsce było zaledwie kilkanaście sztuk tych koni. Teraz samych zarodowych klaczy jest ponad 350, natomiast cała populacja liczy kilka tysięcy koni. Potentatem w ich hodowli jest stadnina w Gładyszowie, która od 5 lat organizuje Dni Huculskie. Impreza ma na celu popularyzację tej rasy koników, szczególnie przydatnych do nauki jazdy konnej, hipoterapii i organizacji konnych rajdów górskich.
Myślę, że to jest przede wszystkim bardzo użytkowy koń, wspaniały koń. Koń na nasze trudne w tej chwili górskie rolnicze życie.
Nadaje się do wędrówek po górach, nadaje się doskonale do agroturystyki. Jest miłym, spokojnym towarzyszem naszych wędrówek, wędrówek z gośćmi, z turystami, którzy do nas przyjeżdżają.
Są to konie, z którymi najwięcej jestem związany, bo najczęściej tutaj bywam. Stąd być może znam je najlepiej. Na pewno Gładyszów jest jedyną stadniną na świecie, w której prowadzony jest program hodowli zachowawczej koni huculskich. Był częściowo prowadzony w ramach stadniny koni w Zootechnicznym Zakładzie Doświadczalnym w Odrzechowie, częściowo oprócz Odrzechowej w Bieszczadzkim Parku Narodowym, ale tylko Gładyszów właśnie ma 6 ogierów z 6 różnych linii. Stąd na pewno genetycznie ta hodowla jest najlepsza. Jest to najstarsza hodowla. Natomiast jeśli chodzi o wyniki użytkowe, coraz więcej jest konkurentów. Gładyszów musi się pilnować, żeby ktoś inny nie zabrał mu tej palmy pierwszeństwa.
Honorowym gościem Dni Huculskich w Gładyszowie był Jerzy Hoffman, który wjechał na parkur bryczką w czterokonnym zaprzęgu w asyście Tatarów z filmu Ogniem i Mieczem.
Każdy z zamieszczonych w książce dagerotypów był przykryty bibułką dla ochrony. Niestety wszystkie zostały wyrwane przez ruskich soldatów jeszcze podczas I wojny światowej. Użyli je do skrętów, czyli papierosów, które sami sobie robili z fasowanej machorki. A skoro jesteśmy już w kręgu kultury azjatyckiej, to tam koń był jeszcze bardziej w cenie niż w Europie. Ta książka o koniach dedykowana jest wielkiemu księciu Mikołajowi, bratu cara Aleksandra III. Dedykacja pochodzi z 8 września 1859 roku z Carskiego Sioła. Ma zatem ta książka 143 lata. Wiem, wiem, książęta nie jeździli na hucułach. A szkoda. Wiem, co mówię, bo sam na nich jeździłem. Tylko hucuł jest w stanie wspiąć się i iść granią Połoniny Wetlińskiej, nie okazując najmniejszego lęku. Zresztą, proszę bardzo, zobaczcie Państwo sami.
Z suchych rzek konny szlak wytyczono starą drogą i leśnymi duktami, także wyjeżdża się wprost na Rocha, najwyższą kulminację Połoniny Wetlińskiej. Po drodze było kilka stromych podejść, więc jeźdźcy musieli zsiadać z koni i prowadzić je na wozy. Na mniejszych wzniesieniach i stromiznach koniki, pomimo że dźwigały ludzi i toboły, radziły sobie znakomicie. Jeszcze raz potwierdziły swoją wyjątkową przydatność w górach. Są silne, wytrzymałe i instynktownie omijają przeszkody. Po 2 godzinach jazdy i marszu kończą się bukowe zarośla. Jeźdźcy mają przed sobą masyw Połoniny Wetlińskiej z kulminacją Rocha. Przed nimi górska łąka i najtrudniejsze podejście na całej trasie, przed którym ludzie i konie muszą chwilę wypocząć.
Nie bój się. Nic. Dalej. Góra.
Koń huculski jest to koń mocny. Zresztą rasa, która powstała w górach i nie ma żadnego problemu przy, załóżmy, noszeniu 100-kilogramowego ciężaru. Z tym, że oczywiście w miejscach trudnych należy zejść i tego konika faktycznie nie męczyć. No, odpowiednio eksploatowany na pewno przejdzie ten sześciodniowy rajd.
Kawalkada na podjeździe pod Wetlińską wygląda wyjątkowo malowniczo. Konie jakby przeczuwały czekający je wysiłek i wbrew woli jeźdźców nie chcą iść kłusem. Po chwili znikają w smrekowym młodniku, który przesłoni nam ich wejście na Połoninę Wetlińską.
Na grani Wetlińskiej kolejny odpoczynek. Teraz już nie trzeba będzie piąć się pod górę, ale w dalszym ciągu stopień trudności trasy jest bardzo duży. Wąską ścieżką na grani Wetlińskiej, omijając grzebienie skał, trzeba zejść do schroniska Ludka Pińczuka, pierwszego powojennego bieszczadzkiego kowboja, który wiele lat temu też próbował hasać tu konno.
Od czasu Kossaków nikt tak pięknie nie maluje koni jak Wojtek Wolwowicz z Sanoka. Kiedyś pojechałem z kamerą obejrzeć te jego końskie obrazy. Jo, jo!
Żeby robić dobrze konie, to trzeba w miarę często z nimi przebywać, bo to nie da się posługiwać tylko zdjęciami. Trzeba zwierzę obserwować w różnych sytuacjach, czy to w swobodnym ruchu na pastwisku, czy w czasie pracy pod jeźdźcem. Przez te 30 lat no jakieś tam efekty osiągnąłem. Uważam, że robię to na tyle dobrze, że mogę się tego specjalnie nie wstydzić i mogę robić dalej. A tym bardziej, że kocham to. Najlepiej mi właśnie to wychodzi z tych moich umiejętności rysunkowo-malarsko-twórczych. A uważam, że skoro mi to wychodzi, no to dlaczego nie mam tego robić? A powiedzmy jakichś kompleksów, że przede mną ktoś to robił lepiej, no cóż, no, może oni mieli po prostu lepsze szkoły, lepszych nauczycieli, może czuli tego konia o wiele lepiej jak ja czuję, także tutaj ta sprawa to jest taka dla mnie raczej drugorzędna. No po prostu robię to, staram się robić to, co lubię i co uważam, że mi nie najgorzej wychodzi i że nie muszę się tego wstydzić. Dochodziło się do tego latami pracy, tym bardziej, że wykształcenia plastycznego nie mam żadnego, jestem autentycznym samoukiem.
Ale na pewno przyczyniło się, powiedzmy, do tej jakiejś biegłości w rysowaniu czy w malowaniu koni samo zamiłowanie jako do zwierzęcia. Bo na przykład malując trojkę nieśmiertelną, powielaną przez wielu malarzy, Chełmońskiego, Brandta czy Wierusza Kowalskiego, to jednak skupiam się przede wszystkim na koniach. Bo w tym obrazie, przynajmniej dla mnie, najważniejszym, powiedzmy, takim elementem jest koń. Żeby przedstawić po prostu ten przestrach konia, to przerażenie przed goniącymi go wilkami i tak dalej. A jeśli to jest, powiedzmy, scenka jakaś taka rodzajowa, spokojna, no to się całkiem inaczej to komponuje i ustawia, czy na płótnie, czy na papierze. Przy koniach przestraszonych pokazuje się naprawdę minimalną ilość ciemnego, ale właśnie pokazuje się to białko oka i to sprawia wrażenie takiego, powiedzmy, przestrachu. Jeśli położymy jeszcze uszy, trochę można jakoś tam zęby wyszczerzyć czy coś, bo to też czasem u koni się zdarza, że pokazują zęby na tym, no to już jest wtedy taki prawie że szaleniec. Przeważnie konie rodzą się spokojne, przyjazne człowiekowi i tylko traktowanie przez człowieka w początkowym okresie źrebięcym może zrobić z konia, nawet używając bardzo ostrego określenia, bandytę.
Myślicie, być może ma dwie stare książki o koniach i udaje, że wie o nich wszystko. Mam i trzecią. Opowieść o konnicy. A konkretnie, jak przygotować konia do służby w kawalerii. Złocone litery na grzbiecie. Rok wydania 1886. Autor? Generał major Kribener. Wydana w Dreźnie. Książka była intensywnie eksploatowana, o czym świadczą liczne podkreślenia w tekście. Hucuł nie nadaje się do kawalerii, co najwyżej do taborów, ale za to pójdzie każdą drogą i każdym bezdrożem. Coś za coś.
Będzie to wycieczka dosyć taka ciekawa. Będziemy przejeżdżali przez Wisłok, potem dojdziemy sobie do takiej bardzo ładnej, nieistniejącej niestety miejscowości Polany Surowicznej, gdzie zrobimy sobie dłuższy popas, potem znowu będziemy wracać już z powrotem do Rudawki Rymanowskiej, gdzie część kolei zostaje, a reszta ekipy jedzie do Odrzechowej.
Dawny łemkowski trakt doliną Górnego Wisłoka wiódł od Czeremchy przy granicy słowackiej aż do Sieniawy, gdzie rozgałęział się w kierunku na Rymanów i Sanok. Droga kilkakrotnie przechodziła przez brody na Wisłoku, a nawet biegła korytem rzeki. Przejezdna była zatem tylko wtedy, kiedy poziom wody w rzece był stosunkowo niski. Gdy Wisłok wzbierał wiosennymi roztopami lub z powodu ulewnych deszczy, leżące nad nim wsie były dosłownie odcięte od świata. Ta dawna droga od Puław po Darów wygląda dziś tak samo jak kiedyś, gdy tereny te zasiedlali dawni ich mieszkańcy, Łemkowie. Na terenach dawnej wsi Wernejówka niekoszone łąki przypominają step. W wysokich trawach koniki huculskie są prawie niewidoczne.
Wolno, roz już możesz policzyć, bo roz już go przyjął w domu. Wolno, wolno, wolno. A potem pojedziemy tam. Mhm.
Jak jakoś lecieć, to cię będę trzymał, bo tak to aż mi szkoda cię trzymać. Nie bój się nic. Nie spadniesz, nie bój się.
Koniki huculskie śmiało idą przez wodę, skalne progi, błoto. W górach bez lęku stąpają po graniach. Są też wyjątkowo spokojne, dlatego bez obaw mogą dosiadać je nawet dzieci.
On wie chyba, że...
W Darowie dajemy koniom odpocząć. Za nami już 20 kilometrów drogi. Jeźdźcy też są zmęczeni. Po 3 godzinach spędzonych w siodle chcą choć na chwilę stanąć na twardym gruncie.
Czy wiecie Państwo, co to jest świeżopa? Otóż czytając kiedyś regestr złoczyńców Grodu Sanockiego, co i raz napotykałem informację, że jakiś tam Wasylko czy Iwaszko ukradł był świeżopę. W żadnym słowniku nie znalazłem tego określenia i dopiero po jakimś czasie wydedukowałem, że chodzi o klacz. Ta, którą ja dosiadłem, miała co dźwigać. Oj, miała. Tak właśnie wyglądały kiedyś przepędy bydła w Bieszczadach i Beskidzie Niskim.
W drugiej połowie maja górale bieszczadzcy, Bojkowie i Łemkowie wypędzali swoje stada na pastwiska, na połoniny bieszczadzkie, na połoniny Beskidu Niskiego. Otóż zawsze na wiosnę, wczesną wiosną, Bojkowie i Łemkowie kupowali bydło na węgierskiej stronie Bieszczadu, na Nizinie Węgierskiej. Tam było po prostu tańsze. I przepędzali to bydło na Bieszczady i oczywiście paśli na połoninach. Stada na połoninie dozorował gazda doświadczony i do pomocy miał kilkunastu młodych chłopaków zwanych tutaj paribkami. I trwało to aż do końca sierpnia, wtedy kiedy spędzano całe bydło wypasane na połoninach bieszczadzkich Beskidu Niskiego na ogromny, największy na tym terenie jarmark do Lutowisk. Jo! Jo. Jo. Bojkowie też jeździli na takich konikach. Oczywiście byli troszeczkę inaczej ubrani, bo nie było jeszcze wtedy kowbojskiej mody w Bieszczadach. Ale te koniki huculskie to są właśnie koniki gór. Gór bieszczadzkich, Beskidów, Gorganów i Czarnohory. Zresztą sama nazwa, koniki huculskie, czyli związane z Huculszczyzną. W niektórych wsiach takie koniki właśnie były hodowane. Między innymi zajmowano się nie tylko hodowlą bydła, ale hodowlą koników huculskich. Taką wsią, która hodowała koniki huculskie, była między innymi Łopienka.